Wiesz już, że some znaczy jakieś albo trochę. To jak powiesz, w lodówce są jakieś jajka? There are some eggs in the fridge. Ja mam trochę pieniędzy. I've got some money. Pamiętaj, some używamy tylko w zdaniach twierdzących. To jak zadać pytanie? Czy są jakieś jajka? W zdaniach pytających, pytaniach, ale też w przeczeniach zamiast some użyjemy any, które w pytaniach znaczy jakieś, a w przeczeniach znaczy żadne. To jak powiesz, czy są jakieś jajka? Are there any eggs? Czy ty masz jakieś pieniądze? Have you got any money? To jak powiesz? Nie ma żadnych jajek. There aren't any eggs. Ja nie mam żadnych pieniędzy. I haven't got any money. Pamiętaj, some używaj tylko w zdaniach twierdzących. There are some books. A any używaj tylko w pytaniach i przeczeniach. Czy są jakieś książki? Are there any books? Nie ma żadnych książek. There aren't any books.